Masz dość niewygodnych i wiecznie niedopasowanych staników? Niepraktyczne fiszbiny znowu boleśnie uwierają. Czy chciałabyś mieć stanik, który zapewniałby komfort, nadawał fantastyczny kształt, jednocześnie podtrzymywał, by piersi zawsze prezentowały się rewelacyjnie? Przedstawiamy Belvia Bra, jedyny stanik, którego od dziś będziesz potrzebować. Komfortowa Belvia Bra idealnie pasuje do różnych strojów. Dostosuje się także do każdego rozmiaru i kształtu. Sekret Belvia Bra tkwi w elastycznej tkaninie Comfort Wave, która